Od razu się poczułem lepiej po tym całym badaniu, a jak sam siebie uleczyłem, to pomyślałem sobie, może by się zająć swoim własnym samochodem, bo tam też wszystko mam pokopane. Kierunkowskazy nie świecą, stopy nie świecą i tak dalej, i tak dalej. Poczułem się w taki anielski, fajny sposób i zadzwoniłem do zakładu mechaniki samochodowej.
Tu anioł Maciej, czy to elektromechanika pojazdowa?
Tak, właściwie tak, tylko mechanik to urzęduje Miksa Pustkowie.
Czy ten elektromechanik może sprawdzić, co się dzieje? Bo nie świecą mi się stopy, kiedy naciskam pedał hamulca.
To musi pan jechać Miksa Pustkowie.
Słucham.
Miksa w Pustkowie.
I tam do niego pojechać i pokazać mu te stopy.
Tak.
Czy on naprawia nieświecące stopy?
No, oczywiście, wszystko naprawia.
Dlaczego pani się śmieje? Kiedy aniołowi nie świecą się stopy, wtedy owieczki i baranki nie mogą mu wierzyć.
No ale jego tu nie ma. Musiałby tam pan dojechać. A skąd pan jest?
Z nieba to nie jest tak daleko, a nie świecą mi się stopy, kiedy naciskam pedał hamulca.
Oj, to daleko.
I co mam z tym zrobić?
No to pan się musi umówić z nim i on tam pojedzie na miejsce.
Też mi się tak wydaje, gdyż mógłbym spowodować niebezpieczeństwo. Gdy stopy nie świecą, nie wylatuj na drogę.
Pan powinien być księdzem.
Ale jestem aniołem i nie świecą mi się stopy.
Musi pan na wieczór zadzwonić i umówić się z nim na jutro.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.